Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim studio i z paczuszką, w której skrywam pewne dobrocie. Pewnie już po tytule filmu domyślacie się, co to jest. Zresztą ja już mam na sobie pierwszy produkt, pierwszą rzecz. Jest to, zobaczcie, bluza z moim logo. Nawiązałam współpracę z niesamowitą firmą, która umożliwiła powstanie mojej małej marki, że tak powiem. Jest to firma Horse Addicted. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam, bo jak wiecie, ja z angielskiego to tak czasami różnie, ale firma oferuje nam bardzo, bardzo dużo i między innymi będzie tutaj właśnie pokazana moja kolekcja, którą chciałam Wam pokazać, ale najpierw troszeczkę tutaj o firmie. Horse Addicted jest to polska marka, która produkuje nadruki na bluzach, koszulkach, na e, różnego rodzaju akcesoriach, która może Wam właśnie umożliwić po prostu wydrukowanie swojego na przykład e, ulubionego zwierzaka e, właśnie w takiej mniej więcej formie. Ja Wam zaraz pokażę przykładowe produkty z jakimiś moimi zdjęciami, a później przejdę do e, części jakby mojej kolekcji, e, którą będziecie mogli również zakupić i mam nadzieję, że Wam się spodoba, ale dobrze, zobaczmy na początek te produkty, e, które Wy możecie zrobić. E, Także pierwsza tutaj rzecz, zobaczcie, ja ją w kolorze czerwonym, takim świątecznym, już nastrojowym. Jeśli w ogóle zamówicie produkty z Horse Addicted z jakimś właśnie swoim tutaj zdjęciem do końca tego tygodnia, to macie jeszcze szansę, że przyjdzie w ogóle Wam to e, do świąt. Także e, no śpieszcie się, bo no niestety trzeba czasami te logo tutaj oprawić, dokładnie spojrzeć, jak będzie pasować. Jak widzimy, tutaj jest w ogóle na białym tle. Jak widzimy tutaj właśnie e, moje zdjęcie świąteczne z Pokerskim, z Julą i z Luneczką jest na białym tle, także to wszystko obrabiają tutaj samodzielnie, samodzielnie naklejają i co najważniejsze, w ogóle ich produkty są naprawdę z bardzo dobrej jakości. Ja jeszcze nie prałam, ale z tego co wiem, te materiały są naprawdę bardzo dobre, wykonane z najwyższej jakości materiałów, nie, nie powinny Wam się kulkować, ani żadne logo Wam się nie powinno odklejać, czy zdjęcie. Tylko ważne jest, żeby prać w temperaturze trzydziestu do czterdziestu stopniach, no po prostu, żeby no, nie za wysoko. A jeśli dojdzie do wypadku, że Wam się trochę po, po, pomarszczy to zdjęcie czy coś, to po prostu na lewej stronie wystarczy przeprasować i już jest jak nowa. Jak widzimy, bluza jest tutaj wyposażona w takie sznureczki, ściągacze i e, mamy tutaj również kieszonkę w typie takiego kangurka. Tutaj jest logo delikatne, E, i na rękawie, co w ogóle bardzo fajnie wygląda. W przypadku mojej kolekcji jest Mizerka Equine, a w przypadku tutaj normalnych bluz jest, o czekajcie, rozłożę Wam, e, Horse Addicted. Tak się właśnie prezentuje. Oprócz tego mamy kaptur, a na prawym rękawie jeszcze jest takie, zobaczcie, sto procent Equestrian. W środeczku bluzy są w ogóle bardzo milusie, cieplusie i mają taki przyjemny, cieplutki polarek, co teraz w tą właśnie pogodę, taką brzydką zimową, zimną, bardzo fajnie nam się sprawdzi. Ja już, jak widzicie, noszę swoją bluzę i jestem mega zachwycona, zadowolona, także no na pewno, na pewno będą cieplutkie. Aha, i jeszcze z tyłu zobaczcie, mamy tutaj takie delikatne logo, e, także tak to wygląda i możecie naprawdę różne, różne zdjęcia tutaj drukować, e, także no można się z tym pobawić. Oprócz bluz są oczywiście koszulki, które też Wam pokażę. Są koszulki na długi, na krótki rękaw. Rozmiary tak naprawdę macie od X S do X L, także wybór macie naprawdę ogromny. O, tu jest, zobaczcie, na przykład koszulka właśnie na długi rękaw, o której mówiłam. E, bardzo, bardzo przyjemny e, materiał. W ogóle fajnie w kolorze czerwonym. Już tak świątecznie trochę się czuję. No i tak samo tutaj na prawym rękawie jest taki znaczek sto procent Equestrian. Tutaj na rękawie logo oraz z tyłu na karku. Super wyglądają. A, no i tutaj taki super konik przesłodki. Jeśli chodzi o jeszcze jeden produkt, który został wykonany właśnie z moim zdjęciem, to jest to bluza. Bluza w kolorze białym. Na początku moja kolekcja również gdzieś tam była planowana w kolorze białym, ale ja stwierdziłam, że no jeździmy często do stajni, więc może no niekoniecznie ten biały kolor i zamieniliśmy na inny, zaraz się przekonacie na jaki. Ale tutaj mam, zobaczcie, z moim takim zdjęciem z, na Insta kiedyś wstawiałam właśnie w lato. To był w ogóle bardzo fajny trening, dobrze go wspominam. Na białej bluzie tutaj nasze wspólne zdjęcie i jest napisane Michalina Mizerka i poker. E, oczywiście to samo co na koszulce i na tamtej bluzie, sto procent Equestrian oraz tutaj na rękawie konik, ten typowy kangurek oraz zobaczcie, z tyłu również możecie zrobić jakieś swoje logo, napis, zdjęcie. Ja mam w tym przypadku Mizerka Equine, także naprawdę tutaj dowolność jest ogromna, na pewno się dogadacie i wszystko cacy. I ta bluza tak samo w środeczku, o, jest ocieplana takim przemilutkim polarkiem, w ogóle no on jest taki przyjemny. Także tak się prezentują. A teraz chyba możemy już przejść do mojej kolekcji. W mojej kolekcji będzie przewyższał różowy oraz czarny. I mamy tak naprawdę dwa warianty kolorystyczne, czyli jak widzimy różowy, czarny, w ogóle czarny też mega e, wygląda fantastycznie tutaj z tym różowym logiem współgra. Na rękawie, tak jak już Wam e, wspominałam wcześniej, mamy na rękawie również Mizerka Equine, Equine jak to woli, oraz tutaj na czarnej również. I oprócz tego mamy takie, zobaczcie, delikatne logo Horse Edita, także no tak się prezentuje. A i jeszcze tutaj zobaczcie z tyłu też. Ale oprócz tego, że jest moje logo, możecie również dostać bluzy czy koszulki, nie tylko jakby z moim logo, ale nie wiem, czy kojarzycie, jak kiedyś dla Pasikonika robiłyśmy też grafikę na naklejki i również ta grafika będzie się przewijała i również będziecie mogli zakupić takie koszulki bądź bluzy z tą drugą grafiką. A mówię o, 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 o tej grafice. Razem z Juleczką, z Pokerskim i z Luneczką. Narysowała to niesamowita dziewczyna. Na pewno jej Instagrama znajdziecie u mnie na Insta, także wbijajcie na Insta i, i szukajcie właśnie tych zdjęć, właściwie tych grafik, to tam będziecie mogli właśnie je znaleźć. No i to jest akurat koszuleczka na krótki rękaw. I jak widzimy, tu jest moja grafika właśnie z Pokerskim, z Juleczką i z Luneczką, podpisana Mizerka Equine i z tyłu również mamy Mizerka Equine. Koszuleczki są bardzo, bardzo przyjemne w dotyku, mięciutkie i naprawdę czuć, że ta jakość jest tutaj naprawdę zapewniona. Mam jeszcze w paczce koszulkę z moim logiem. Sobie otworzymy też, zobaczymy, jak wygląda. A, ta jest chyba na długi rękaw. Tak, ta jest na długi rękaw. O, super. Tutaj mamy akurat ten wariant z napisem na, na, na tym rękawie. Nie z tyłu, bo w tych krótkich koszuleczkach mamy z tyłu, a tutaj mamy na rękawie. Wydaje mi się, że to w ogóle fajnie wygląda. No i to moje logo, które znamy bardzo dobrze z Instagrama, z YouTube'a, także tak się prezentuje. Mamy jeszcze jedną bluzę. Ta jest z Julą, ze mną, z Pokerskim i z Luną. Lunę trochę e, słabo widać, bo jest cała czarna, ale jest. Także jeśli byście chcieli mieć bluzę z naszym właśnie wspólnym zdjęciem, to jest taka możliwość z naszą wspólną tutaj grafiką. Jesteśmy wszyscy tutaj na, na jednej grafice, więc ma, jest taka opcja. Oczywiście rękaw tak samo, Mizerka Equine, kaptur.
Mamy tutaj też y, tego kangurka. No i bluzy oczywiście są dostępne w tych rozmiarach od X S do X L, także bez problemu tutaj każdy coś dla siebie znajdzie. Jedyny problem jaki jest, to taki, że ilość różowych tutaj rzeczy jest e, ograniczona, także śpieszcie się. Myślę, że już pod koniec roku zostanie uzupełniony ten zapas, e, także e, no w tym momencie wygląda to w ten sposób. E, Ale czarnych jest pod dostatkiem, także każdy coś dla siebie znajdzie. E, Ale oprócz jeszcze bluz mamy, uwaga, uwaga, worek. Taki worek, plecaczek, który jest też bardzo ładnie wykonany, z bardzo dobrego materiału. Mamy tutaj zameczek z boku, możemy sobie coś tutaj schować. Taką kieszonkę dość głęboką na telefon czy klucze. Na kask możemy zabrać do stajni. W środeczku, o zobaczcie, też mamy dodatkową tutaj jakby przegrodę na rzep. Także tutaj do środka też można coś schować. To jest właśnie taki worko-plecak, bardzo fajny, z bardzo fajnymi sznurkami, nie takimi cienkimi, tylko takimi grubszymi i bardzo takimi delikatnymi, więc nie powinno nam się tutaj wrzynać w plecy, bo to jest czasami częste. Oprócz tego w ogóle mamy tutaj jeszcze... Yy, ostro, tego nawet nie widziałam, dopiero teraz zobaczyłam. Takie przejście to jest chyba na słuchawki, bo możemy sobie właśnie wrzucić tutaj telefon. Jedziemy w teren czy coś, słuchaweczki i może nam na przykład grać muzyka, albo możemy z kimś rozmawiać, mając właśnie e, worek na plecach czy plecaczek. Także fajne w ogóle rozwiązanie. I mamy tutaj to samo delikatne logo konika. No i tak się prezentuje cały worek. Dajcie w ogóle znać, jak Wam się podoba ten pomysł. Ja jestem w ogóle mega przeszczęśliwa, że w końcu mogę coś dla Was zrobić, bo wiem, że często pytaliście się mnie, czy kiedyś założę swój sklep, czy będę miała jakąś swoją kolekcję, a Horse Addicted tutaj w tym momencie mi to udostępniło, pozwoliło mi to realizować, także jestem mega, mega szczęśliwa i bardzo, bardzo dziękuję oczywiście firmie i mam nadzieję, że Wy będziecie kupywać takie bluzy czy koszulki. Koniecznie wbijajcie na sklep. Mam dla Was oczywiście też hasło rabatowe i na hasło Mizerka macie oczywiście rabacik, dostajecie kilka złotych taniej te rzeczy, także no wpisujcie i, i, i po prostu korzystajcie z tego kodu, no bo zawsze te rzeczy wyjdą Wam taniej. I przypominam oczywiście, że możecie stworzyć swoje własne bluzy ze swoimi grafikami, także też jest bardzo fajny, bardzo ciekawy pomysł i możecie mieć swojego pupila, przyjaciela tutaj na swojej własnej bluzie i możecie chodzić i się chwalić. Także dajcie znać koniecznie w komentarzach, co sądzicie, czy podobają Wam się rzeczy, czy byście coś zmienili może w tych rzeczach. Jest możliwość, że pojawi się więcej różnych rzeczy, więcej gadżetów, bo no pomysłów jest sporo, tylko musimy zobaczyć, jaki będzie tego odzew. Czy będziecie w ogóle chcieli to kupować, czy będziecie tym zainteresowani. Wydaje mi się, że to fajna opcja i, i, i mam nadzieję, że taki pomysł Wam się spodoba, no bo mówię, planowaliśmy to już jakiś czas. E, ja zawsze chciałam coś takiego stworzyć, ale no nigdy nie miałam jakby możliwości, no bo wiecie, nie tak łatwo znaleźć bluzy, szwalnie i, i pójść po prostu w to na całość, bo po prostu się na tym nie znam. A tutaj taka cząstka mnie dla Was y, może być właśnie przeznaczona, także dajcie znać, czy Wam się podoba e, pomysł, czy Wam się e, podobają bluzy, czy, czy zakupicie, jeśli się wyrobicie, to do końca tygodnia możecie zamawiać e, właśnie koszulki, czy bluzy, czy inne rzeczy właśnie ze swoim zdjęciem. E, Na pewno do świąt dojdą, ale tylko pamiętajcie do końca tego tygodnia, e, a te bluzy są z moim logiem na stanie, także tu nie będzie akurat problemu i zamawiajcie, na pewno, na pewno dojdą przed świętami. Fajny prezent pod choinkę. Także ja dziękuję jeszcze raz, zapraszam Was serdecznie do zakupów. Na hasło Mizerka otrzymujecie rabacik, także warto korzystać. Przypominam jeszcze raz, bardzo, bardzo dziękuję Horse Addicted za, za możliwość, za współpracę i w ogóle mam nadzieję, że nasza współpraca będzie długa i owocna i Wam się spodobają te produkty, taki pomysł. Także dajcie znać koniecznie w komentarzach, co myślicie. Ja się z Wami żegnam, widzimy się w kolejnych filmach. Buziaki, cześć i pa!